Energetyka jądrowa zdominowała 16. sesję Rady Powiatu Wejherowskiego.
Jak wszyscy wiemy, powiat wejherowski jest przewidziany, tak powiem, do zabudowy przynajmniej jedną elektrownią. Wszystko na to wskazuje, że jedna z lokalizacji, albo Żarnowiec, albo Kopalino, ma bardzo duże szanse, aby być zrealizowany.
To też było powodem wprowadzenia w porządek obrad sesji informacji o energetyce jądrowej, a dokładnie budowy elektrowni w kontekście rozwoju regionalnego. O tym, że elektrownia w Polsce powstanie, wiedzą wszyscy. Nie zapadła jednak konkretna decyzja o lokalizacji elektrowni.
Wstępne decyzje w tym zakresie powinny zapaść już w połowie przyszłego roku, natomiast w związku z różnego rodzaju wymogami natury formalnej, wymogami proceduralnymi, taka ostateczna decyzja zapadnie w perspektywie 3 lat po zakończeniu całego cyklu różnego rodzaju badań i po uzyskaniu szeregu decyzji.
Szereg decyzji, ale też szereg obaw. Dwie z trzech proponowanych lokalizacji obejmują powiat wejherowski. To dzieli społeczeństwo. Niektórzy popierają pomysł, inni mają poważne obawy.
Zadałem takie pytanie w Warszawie, pani minister, czy będzie budowa wówczas, kiedy dana lokalna społeczność będzie gwałtownie protestowała. Odpowiedź była, że mniej więcej taka, że na siłę w jakimś miejscu nie będziemy budować, jeżeli będą bardzo mocne protesty społeczne. Natomiast jak na razie największe protesty są w Gąskach. Tutaj u nas aż tak drastycznych protestów nie ma.
A to zwiększa możliwość budowy elektrowni w powiecie wejherowskim. Najbardziej mieszkańców przyciąga aspekt ekonomiczny. Oprócz rozwoju rynku pracy w naszym powiecie skorzystać mogą samorządy.
W ostatnim czasie wyliczyliśmy wspólnie z ekspertami z jednej z kluczowych firm konsultingowych, że gmina gospodarz takiej elektrowni jądrowej będzie co roku do swojego budżetu otrzymywać wpływy na poziomie 36-38 milionów tylko i wyłącznie z tytułu podatków od nieruchomości. Do tego dochodzą jeszcze wpływy z tytułu innego rodzaju podatków. Podobna kwota będzie do podziału dla gmin ościennych.
W trakcie sesji rozmawiano także o udzieleniu pomocy finansowej dla województwa pomorskiego oraz przyjęto sprawozdanie finansowe z działalności Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej.